Habanero Street Food. Ktoś weryfikował to z Lidlosa. Ja teraz mało kurnia w domu robię żarcia. I algierski pięć czterdzieści dziewięć. Jaka data? O, długa. Do końca przyszłego roku to można jeszcze nabyć testowo.
Ugotowane.
Widzisz, bo tu już są już takie
Ale tak, no to jest najlepsze rozwiązanie, ale dobrze, że mi przypomniałeś.
ryneczek Lidla. Nie, ten Lidl mnie trochę drażni, bo jestem, czy będą dobre, bo wszystko, co ostatnio kupujemy w tym ryneczku Lidla, to są jest jakieś gówniane i niedobre. Są jeszcze bio, a inne są co, nie bio? Są z plastiku, z petrochemii płockiej. Co to w ogóle za gówno, że te są bio, a tamte są nie bio? Trzyma.
Jaki kurczaka jutro się zrobi?
Dobrze. Krupnik jeszcze jest. Grochowa i pomidorowa. Kurczak w sosie śródziemnomorskim z makaronem jeszcze jest. Ale jakoś tak.
Który był dobry? Ten tandoori był dobry sos?
Przecież ja kupiłem takie.
Ale to był dobry?
No, pokaż. No tandoori może być, z tego powinien być tikka masala jeszcze inny. Tam masz. Korma to będzie taki bardziej pikantniejszy. Ale one były dobre. Z tego akurat tego były dobre. Rice chicken. Get, get it fit. Ready to eat meal. I ninja. Muszę coś trochę odpocząć od tego, bardziej przejść takie mrożonki, bo przecież już mnie zaraz Bóg opuści, jak jeszcze zjem trochę <clears throat> tych yy, drwali czy innych. I tu są te dobre śliwki, nie tamte, co kupiłem. Wezmę chyba tak.
Tu masz siateczkę.
Bo ty też się widzę podłączyłaś pod nie.
O Jezu, dwa zjadłam, to szybko włączyłam.
Okaz- Okazało się, że jesteś wielbicielem tych śliwek. Nagle. To wezmę dwa kilo. Sól ważona jodowa, ale trawa cytrynowa taka żywa?
Dała, ale... Jaka bądź
Mrożona to może będzie, ale to nie sądzę, żeby tu była. Do tych ostatnich buraków, któreśmy jedli, to nie była taka ostra ta musztarda. Co weźmiemy? A co to jest?
Dijon.
Nie, ale Dijon to jest taka, wiesz, leciutka.
No nie wiem, jest napisane na niej bardzo ostra i trzy T.
No to tu jest pięć, cztery. Chodź, weź obydwie. Zobaczymy, która jest ostrzejsza. A chciałabyś peflam kuchen? Pój z szafą i z cytryną. Moje ulubione gatta z dużym klinem o zapachu mandarynki. Polecam każdemu. Marchewka. Takie coś kupiłem do czyszczenia, bo tam widzę, że mam plamę.
Eksperymentalnie mimolette ser z Francji, jakieś tam drobiazgi do różnych rzeczy. O, bułeczki dwie. Z tych fajnych rzeczy, które kupiłem testowo, to jest właśnie ten habanero. Muszę mieć jakąś okazję. I e, algierski, bo wiecie, że z Heinza bardzo ten algierski mi smakował. Jeszcze jakiś był produkt gratis w Lidlu, czy tam za złotówkę. Tandoori żeśmy wzięli z kuchni, że tak powiem, hinduskiej i tikka masala. I co jeszcze? Coś jeszcze? Nie, już chyba nic więcej żeśmy takiego eksperymentalnego nie brali. Polecam jak zawsze Old Amsterdam. Bez tego nie ruszam się w domu. No i wziąłem te dwie e, takie podrabiane koreańskie zupki. Także to będzie grane w przyszłym tygodniu. Zobaczymy, czy one w ogóle nawiązują jakąkolwiek walkę. Bo u mnie stale wchodzą te Shimranyuny, bardzo smaczne, jak widzicie. Hot chicken flavor, różne inne. Ale głównie te Shimranyun albo Shimranyun Hot Spicy. Bo ostatni raz nabyłem drogą kupna i dzisiaj zrobiłem test plastra. Raclette. Na ciepło żeśmy próbowali i na zimno, jak widać. Słaby. Z zapachu raclette i zapowiadało się nieźle, ale w smaku absolutnie... Nie wiem, gdzie to żeśmy kupili. W którymś Kauflandzie pewnie, chyba w Kauflandzie. Ale ze, ze, ze smaku jest naprawdę, można powiedzieć, że bez smaku. Tak więc nie polecam tego akurat racleta. Przypominam sobie ten doskonały raclette, który żeśmy jedli we Francji. W tej restauracji. Odsyłam do sesji francuskiej, to zobaczycie, jak powinien wyglądać raclette. I tam ten raclette był smaczny. I tam też można obejrzeć, jak Cassandra płakała w, w tej, we francuskiej restauracji, bo dostała coq au vin.
Nie, nie wrzuciłeś tego.
Płakała, ryczała, jakbym ją co najmniej gdzieś tam pobił w bramie. Myślałem, że przyjdą, że tak powiem, policjanci mnie aresztują, a to tylko po prostu było niedobre jedzenie. Trzeba jeszcze tak zwana wizyta na strychu i okazuje się, że mam jeszcze jedną antenę w zapasie i jakbym tą, tego Endfeda montował, to mógłbym sobie jeszcze to domontować, jak już to tak robię. X pięćdziesiąt. Powiem szczerze, że sprawdzona w boju, tylko czy ona jest N, czy ona jest nie N? O to jest pytanie, zaraz zobaczymy. A to, że będzie sobie na stałe siedziało na zewnątrz, to bym sobie tutaj taki mógł pierścień wydrukować, żeby osłaniał trochę to złącze nieszczęsne, żeby się tam nic złego nie działo. Wleciał jeszcze update do samochodu i ma być tak, w końcu ten Apple Watch, wyświetlacz rejestratora w aplikacji mobilnej, zobaczymy, ustawienia poziomu ładow- naładowania po dotarciu na miejscu, wyszukiwanie na trasie, mapa opadów w lokalizacji docelowej, alarm dotyczący ruchu za pojazdem, nowa aplikacja TuneIn, aktualizacja pokazu świateł, I Boomerang Fu, nowa, nowa gierka. No, aktualizacja aplikacji kino i wideo. Ja pierniczę. Sterowanie fotelami, podsumowanie czynności konserwacyjnych i, i drobnych aktualizacji cała masa. No, to jeszcze trzeba będzie przyłączyć zegarek do tego i sobie potestujemy, jak to działa. Robili, że sobie można fotelem pasażera sterować. Jak się jest na fotelu kierowcy i coś na przykład chcesz tutaj poprawić, no to to akurat fajne. W bezpieczeństwie coś się pojawiło. Która to opcja nowa jest? Nowy. <clears throat> Zmniejsz głośność na biegu wstecznym. O, to fajne. Jak się cofa, to fajne. No, możemy włączyć. Podsumowanie serwisu. Konserwacja. Co to jest? A, rotacja opon. Zaległe. Resetu nie było ostatnio robione. Precyzyjne czyszczenie obszaru kamery przedniej szyby. Wymiana kabinowego filtra powietrza i wymiana piór wycieraczek. TuneIn ma być inny. Nie wiem, co się tu zmieniło na pierwszy rzut oka. A, pojawiło się tutaj u góry Audiobooks Podcast. A zegarek już podłączony, już steruje. Dwa ekrany. Możemy sobie mignięcie światłami zrobić. No dobra, to akurat fajne. Pierwszy dzień z całego roku, chociaż mógłbym jeszcze poczekać, jak śnieg spadnie, żeby sobie antenę zamontować. Ja pierdzielę. Tu już zeszła na dół. I teraz jest pytanie następujące. Czy to mnie się tu zmieści, czy będzie za mało miedzy. Taki zrobiłem element, że sobie tu włożę. Tam będzie wtyczka. Jak będzie coś padało, to będzie spływało po tym, a nie będzie się lało po wtyczce. Mam przynajmniej taką nadzieję. Jeszcze taka szybka instalacja tego Endfeeda i powiem szczerze, że nawet idzie. dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem to są pierwsze doły. Tutaj jest dwadzieścia jeden. Kolejny dół jest trzynaście osiemset, no czternaście trochę za wysoko, trzeba by tam jeszcze ją podstroić. Tu jest na siedem i tu jest na pięć, cztery i tutaj kolejny dół taki na trzy pięćset czterdzieści. No co? Powiem, powiem Państwu, naprawdę spoczko. Podłączyłem sobie stara antena. Tu jest dipol do siedmiu. Tu jest G P siedem. Jeszcze słabiej akurat na polskie. A tu jest ten endfeed. Kurnia do plus dziesięć. Tu jest, i tu jest bez tłumika, i tu jest też bez tłumika. Kurnia, powiem szczerze, że zaskakująco dobrze to działa.
Czy tu jest A G C Mid Preamp? Jeszcze wyłączę.
Stefan Paweł Trójka, Ewa, Franciszek, Dorota.
Widać tutaj wodospad i tu wodospad. I tu jest end feed i tu jest teraz G P siedem D X. Widać, o ile mniej odbiera, a tu jest dipol. Tylko że dipol na osiemdziesiątkę oczywiście.
Adam, ale wiesz, pisałem tak jak e, miałem e, pozwoleniu, mówię, bo wiesz, jak wysyłałem.
A tu odbiera. Tu też słychać. Bez jakiegoś entuzjazmu największego kurnia jest rozwinięta, tylko tak jak się dało w tę zimę zrobić. Ale już działa. Jedną X pięćdziesiąt sobie podłączyłem, sto czterdzieści cztery, sto czterdzieści pięć osiemset ma rezonans na dwóch metrach, a u góry na czterysta trzydzieści sześć i ja tak wygląda, że tak powiem, wykres. Tak. Na trzy i pół, tak dla tych, co się znają i wiedzą, o czym mówię. Tu na dipolu idzie,
Daję.
a tu na endfeedzie. Ledwo co tam słychać, a na dipolu
Antenową symetryczną od Krzyśka.
taka różnica anten. Tu dwa razy dziewiętnaście, a tu endfeed tam dwadzieścia dwa chyba metry. Słychać go, ale to poziom szumu jest, a tu proszę bardzo, czytelna relacja.
Decybeli, także spisuje się rewelacyjnie, a przynajmniej tutaj na kraj.
Ale od siódemki jakoś tak lepiej to działa. No na trzy i pół jednak dipol, z mojego punktu widzenia.